Malawi dopiero co włączone światło, ryby jak widać jeszcze pochowane. Aczkolwiek słońce już świeci, ale dzisiaj nie o tych zwierzakach będziemy mówić, tylko o pokarmach właśnie dla nich. Także witajcie akwaryści, Rafał Kozera z tej strony, witam Was po przerwie bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie omówimy właśnie te pokarmy, których jeszcze u mnie nie było, które u mnie jeszcze nie zawitały. Są one u mnie pierwszy raz, ale są już od jakiegoś czasu i muszę Wam powiedzieć, no tutaj nawet pół opakowania, ponad 3/4 opakowania zostało zużyte. I omówimy je sobie. Słuchajcie, co to są za pokarmy? To są pokarmy z hodowli ryb Fish Magic. Malawijstom ta hodowla jest doskonale znana. To są ryby polskiego, nazwijmy to producenta, hodowcy. Tam producent, hodowca miał jakieś tam perturbacje związane z tym, że pojawiła się śmierć człowieka, który zakładał tą hodowlę. Miał się tym zająć syn, w końcu chyba jakiś jeden z pracowników odkupił tą hodowlę i rozwija ją. Słuchajcie, to jest bardzo dobra wiadomość, dlatego że na portalu Akwarium Info jakiś czas temu pojawiła się informacja, że o tym, że hodowla będzie zamykana. Tam były wyprzedaże nawet pokarmów, wyprzedaże ryb, większy stad hodowlanych. Natomiast bardzo dobrze w mojej ocenie, że znalazł się człowiek, który chciał to pociągnąć dalej, który ciągnie tą hodowlę, który nie schodzi z jakości ryb, które tam są oferowane. Także nie reklamuję go, bo od niego sam ryb nie kupowałem jeszcze, natomiast sugeruję się tym, jakie są opinie w internecie, co ludzie mówią, co ludzie piszą. Jeżeli ktoś mówi o hodowli ryb akwariowych, właśnie jeśli chodzi o hodowlę w kategorii Malawi, no to pierwsze na tapecie się pojawia Fish Magic i wszyscy tak naprawdę te Fish Magic polecają. Ja nie wiem, czy mogę polecić hodowlę, dlatego że sam z hodowli nie korzystałem, nie brałem od nich ryb, natomiast jeżeli Wy kupowaliście ryby z Fish Magica i macie jakieś doświadczenie, napiszcie mi tam na dole w komentarzu. Zobaczymy, jestem bardzo ciekaw, ilu z Was tak naprawdę skusiło się na ryby z tej hodowli i czy jesteście zadowoleni, czy nie jesteście zadowoleni. A co mamy tutaj? Słuchajcie, pojawiła mi się reklama na Facebooku w pewnym momencie pokarmów marki Fish Magic. No ja sceptycznie dosyć podchodzę do takich rzeczy, dlatego że wiecie, pokarmów jest masa przeróżnych. Natomiast no, jakby to powiedzieć, no, różnie bywa u nich z jakością, naprawdę bardzo różnie. W związku z tym zacząłem się zastanawiać, co tak naprawdę ta hodowla oferuje, co to są za pokarmy. Jak widzicie już, to są pokarmy, o przepraszam, to są pokarmy roślinne oraz pokarmy mięsne, o podzielimy je tak. To jest 100 ml gratis jakiegoś pokarmu.
Tutaj jest pokarm koloryzujący, tu jest pokarm energetyczny, ale sobie omówimy zaraz po kolei, przejdziemy do mojej kuchni i omówimy sobie, co z danych pokarmów jakby oferuje nam akwarystom, a właściwie co oferuje on rybom. No dobra, moi drodzy, no to mamy pokarmy. Słuchajcie, ja te pokarmy zamówiłem sobie u nich przez stronę internetową. Dostałem dodatkowo 100 ml gratisu pokarmu, którego nie zamawiałem. Mogę Wam tylko powiedzieć, że to jest twardy granulat spirulinowy. Natomiast byłem zaciekawiony przede wszystkim tą spiruliną, bo jest to spirulina soft oraz color boosterem, czyli teoretycznie pokarmem, który podbija kolory ryb, czyli typowy pokarm wybarwiający. Rozmawiałem z właścicielem Fish Magica i przyznał on, że jakby on nie jest sam sobie producentem tych pokarmów. Ktoś na jego zlecenie, według jakiejś tam receptury, czy według określonych wymagań tworzy te pokarmy. Jest to jakaś niemiecka firma, także okej. Jest on dostępny w 200, 100 i chyba 400 ml opakowaniach. Ja wziąłem chyba te 200 ml opakowania. Kupiłem je, żeby nie było, że reklamuję. Kupiłem normalnie te pokarmy, dostałem gratis, za co bardzo dziękuję. No i po kolei, słuchajcie, to są pokarmy, widać, że pakowane z większych jakichś opakowań, ponieważ jest to zwykły kolorowy dojpak, który ma naklejkę producencką, czyli spirulina z Fish Magica. Te mniejsze opakowania 100 ml są pakowane w taką zwykłą strunową torebeczkę. Czy fajnie? Nie fajnie. No myślę, że powinny być pakowane w ten sam sposób, ale opakowanie jest jakby najmniej ważne. Aczkolwiek trochę to wygląda jak pokarm taki, wiecie, rozważany. Czy nadaje się na półkę w sklepie? Pewnie nie, bo jest to opakowanie mało handlowe dosyć. Bez kodów EAN i tak dalej, także nie znajdziecie pewnie tych produktów, tych pokarmów w sklepach i pewnie musielibyście zamówić bezpośrednio z Fish Magica. Nie wiem, czy są oferowane w innych sklepach internetowych, nie mam tego, nie mam pojęcia. Natomiast no, w Fish Magicu można je zakupić. No dobrze, słuchajcie, zajmiemy się po kolei pokarmami. To znaczy tak, ja nimi karmię już od pewnego czasu i przyznam Wam szczerze, takich opakowań zamówiłem dwa. Jedno już zużyłem. Takich opakowań, tylko że tutaj zostało 3 czwarte, 2 trzecie tego opakowania. Tego pokarmu też zamówiłem dwa opakowania i on mi zszedł o wiele szybciej, ale to jest pokarm jakby podstawowy. Jest to spirulina soft, która tak naprawdę, muszę Wam powiedzieć, bardzo mi podeszła. Naprawdę, jeśli chodzi o pokarm, muszę Wam powiedzieć props. Nadaje się on i dla większych, i dla młodych ryb. A dlaczego? Znaczy zaraz sobie omówimy, zobaczymy po kolei, jak te pokarmy wyglądają. Pozwólcie, że nabrudzę sobie na swoim blacie kuchennym. I tyle. Moi drodzy, wysypujemy. Jest to, mam nadzieję, że będzie widać, są to małe granulki.
Naprawdę małe granulki karmy roślinnej. Natomiast są one soft do tego stopnia, że można je zgnieść. Zobaczcie, i tworzą się płateczki. Po co je zgniatać? Nie wiem tak naprawdę, ale można z nich formować kulki, jeżeli chcemy to przeznaczyć trochę dla większych ryb. Natomiast czy ma to sens? Moim zdaniem nie ma sensu. Bardziej mi chodzi o to, żeby pokazać, że ten pokarm jest naprawdę soft, jest naprawdę miękki. No i muszę Wam powiedzieć, że całkiem nieźle i całkiem nieźle się nim skarmia ryby. Bo po pierwsze, jego główną zaletą jest to, że naprawdę jest w fajny sposób przyswajany. Druga rzecz, to jest spirulina, to ma 54% białka w tym momencie. Dużo, mało, myślę, że optymalnie. Przyswajalnie w 100%, także super. I przede wszystkim ryby bardzo chętnie to jedzą, a jeszcze dodatkowo on nie brudzi wody. Ale to w ogóle. Można wsypać tego naprawdę większą ilość, nie brudzi wody. Także moim zdaniem jest naprawdę spoko. Zadacie pytanie na pewno, czy w takim... O, tutaj macie zbliżenie, jak to wygląda. Jak wyglądają te granulki. No to wyglądają właśnie tak. Nabrudziłem, ale za chwilę wszystko, co było na blacie, pójdzie do akwarium. Żeby się nie zmarnowało oczywiście. Także moim zdaniem pokarm spirulinowy bardzo fajny. To się nazywa dokładnie spirulina soft, czyli pokarm niby ultra premium 400 ml. Natomiast naprawdę ja jestem z niego zadowolony. Czy będę go stosował? Słuchajcie, na pewno tak. Na pewno będę go stosował i na pewno będę go kupował częściej, ponieważ ta spirulina naprawdę uważam, że jest fajnej jakości, ona mi podeszła. Podeszła przede wszystkim rybom i są one jak najbardziej zadowolone. Nie odczułem żadnych skoków parametrów wody po karmieniu tym pokarmem, także mogę to spokojnie uznać jako pokarm podstawowy dla moich ryb z Malawi, który jakby na dłużej u mnie zagości. Zresztą film o tym, czym w ogóle karmię ryby, ile mam tych pokarmów dla ryb, a trochę ich mam, myślę, że nakręcę oddzielnie i wtedy zobaczycie, ile tych pokarmów tak naprawdę mam i dlaczego mogę spokojnie go polecić, bo trochę tych pokarmów suchych już w życiu stosowałem i stosuję nadal. No dobra, mamy tutaj spirulinę soft, pokarm, który naprawdę polecam. Naprawdę polecam, bo naprawdę jest fajny. I przede wszystkim właśnie, co jest bardzo ważne, <clears throat> rozmawiałem z tym hodowcą i on powiedział, że on ten pokarm tak naprawdę stosuje u siebie w hodowli. Więc jeżeli hodowca karmi pokarmem, który sam sprowadza, który sam sprzedaje, no to już o czym świadczy. Słuchajcie, bo oczywiście są hodowle, czy są sprzedawcy, którzy mają jakieś pokarmy w swojej ofercie, w swojej dystrybucji, a karmią, wiadomo, inną marką typu Tropical, JBL, Sera i tak dalej. A ten karmi właśnie tym, który sam sprowadza, który na jego zlecenie, na jego na jego jakby zlecenie jest produkowany dla niego. Także to świadczy o tym, że ten pokarm jest dobry, jeżeli hodowca sam nim karmi, to można go spokojnie polecić. Ja też jako użytkownik tego pokarmu naprawdę go polecam. Naprawdę go polecam, muszę Wam powiedzieć, że ja jestem bardzo zadowolony z jego stosowania i tyle. No kurde, powiecie, że powiedziałem na początku, że nie reklamuję, natomiast no siłą rzeczy, no reklamuję, ale grosza za to nie dostałem. <laughs> W moim banku nie pojawiły się żadne dodatkowe pieniądze za zamówienie o tym pokarmie, wręcz przeciwnie, naprawdę na niego wydałem kasę. Także lecimy do kolejnego. A kolejnym pokarmem ze stajni Fish Magica jest Color Booster, czyli w czerwonym opakowaniu, czyli pokarm wybarwiający i też sobie obejrzymy, jak on wygląda. Słuchajcie, to nie jest już linia soft, zresztą nie ma napisanego tutaj, że to jest linia soft. Jest to zwykły granulat wybarwiający. No i tutaj powiem Wam szczerze, nie za bardzo wiem, co Wam jeszcze powiedzieć, dlatego że w przypadku granulatów, czy w ogóle pokarmów wybarwiających, efekt, który widzicie, nie jest natychmiastowy. Już Wam przybliżę, zobaczycie, jak ten pokarm wygląda. To nie jest efekt natychmiastowy, to jest... To znaczy, żebyśmy zauważyli ładniejsze kolory u ryb, to jest naprawdę po dłuższym czasie stosowania tego pokarmu. I tak naprawdę musimy widzieć też różnicę przy stosowaniu innych pokarmów. Ja stosuję pokarmy na bazie krylu, w związku z tym one już samą siłą rzeczy wybarwiają mi moje ryby. I pytanie, czy Color Booster jest aż tak fajny? Nie potrafię Wam odpowiedzieć. Nie potrafię Wam odpowiedzieć. Są to po prostu fajne granulki, małe granulki. Tak samo to naprawdę w przypadku ryb kompletnie nie przeszkadza. Można karmić już od narybku 3 cm do tak naprawdę dorosłych egzemplarzy. Te ryby bez żadnego problemu, mimo że ten granulat jest mały, one go będą jadły, one sobie doskonale z nim poradzą i będą go sobie znajdowały w kamieniach i w piachu, także spokojnie. Nie bójcie się karmić drobniejszym granulatem. Natomiast jest on twardy, tak jak słychać na pewno. Jest on twardy, nie da go się zbić w żadne granulki, w żadne kuleczki. Jest to po prostu drobny granulat twardy, wybarwiający. Z tego co widziałem na opakowaniu, również jest on na bazie krylu, zawiera dość dużo białka. Producent tutaj zapewnia, że nie wpływa on na parametry wody, ale prawda jest taka, że wiecie, każdy pokarm, który zastosujemy w zbyt dużej ilości, wpłynie nam negatywnie na parametry naszej wody, dlatego że no, zmienią się warunki chemiczne wody, którą mamy w akwarium. Także moi drodzy, jeśli chodzi o Color Boostera, Nie potrafię powiedzieć jednoznacznie, czy jest to pokarm, który jest super genialny, wybitny, jeśli chodzi o wybarwienie ryb. Nie wiem tego. Natomiast na pewno jest to dobry pokarm, na pewno jest to pokarm premium i na pewno jest to pokarm, który też chyba w sumie u mnie zawita na dłużej. Pamiętajcie tylko o jednym, to jest pokarm uzupełniający. To jest pokarm dodatkowy, którym karmimy ryby. To nie jest pokarm stały, znaczy to nie jest pokarm podstawowy. Czyli nie możemy karmić tylko tym pokarmem z nadzieją, że będziemy mieć super wybarwione ryby, dlatego że tutaj ryby potrzebują większej ilości białka, a spirulina pod tym względem jest po prostu najlepsza i każdy pokarm na bazie spiruliny, nawet dla pyszczaków mięsożernych, powinien być główną bazą, jeśli chodzi o karmienie naszych ryb. Także pamiętajcie o tym. Trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, że nigdy do końca nie ufajmy temu, że są to pokarmy w pełni wybarwiające i nie myślcie, że jak będziecie karmili tym pokarmem, to od razu Wam się ryby z niebieskich zrobią na czerwone albo z żółtych na czerwone, bo to nie o to chodzi, to tak nie działa. To po prostu te pokarmy mają zadanie jakby wydobyć witalne, dobre barwy naszych ryb, które tak naprawdę, no one są, te kolory są w tych rybach, tylko trzeba je wydobyć. Czym wydobyć? Najlepszym pokarmem, czyli w myśl zasady jesteś tym, co jesz, czyli im lepszy pokarm, tym po prostu lepsze wybarwienie naszych ryb i to nie ma żadnej filozofii kompletnie. A w myśl zasady jesteś tym, co jesz, to ja byłbym hamburgerem, jeżeli to by było w 100% realne. Przejdziemy do następnego pokarmu w takim razie. Kolejny pokarmik, słuchajcie, tak zwany pokarm energetyczny. I na czym polega to, że to jest pokarm energetyczny? Moim zdaniem on nie powinien być nazwany energetyczny. Myślę, że to jest zwykła nazwa, po prostu taka handlowa. Jest to trochę grubszy granulat dla trochę większych ryb. To znaczy dla większych 4-5 cm, myślę, że spokojnie pyszczaki już sobie z tym poradzą. Natomiast nawet czytając skład tego pokarmu, nadal zawiera on dużo białka, bo 54%. Co on jeszcze? To, co mi się mało podoba, zawiera dosyć dużo popiołu, bo 11% oraz 70 mg na kilogram astaksantyny, czyli wybarwiającego środka, oraz jest nafaszerowany po prostu witaminami, słuchajcie. Tak. Czyli jest to pokarm typowo zwitaminizowany. Jak on wygląda? Tak jak powiedziałem, granulacją przypomina mi trochę granulet sery. Natomiast granulet moim zdaniem się troszkę popsuł. Nawet nie ma takiego <laughs> koloru już, bo kiedyś był on intensywnie czerwony, teraz jest taki trochę bardziej szarawy. Natomiast ten pokarm rzeczywiście jest taki fajny, ładny, czerwony. Jak widać, są to troszkę większe granulki.
I teraz tak, jak przyjmują go moje ryby? Ja nim karmiłem nie za dużo. Natomiast ryby rzeczywiście go przyjmują. Również nie zmieniam parametrów wody w żaden sposób. A czy jest energetyczny? Słuchajcie, trudno mi jest powiedzieć. Ja to go stosuję bardziej jako dodatek witaminowy, natomiast z racji tego, że stosuję też inne pokarmy wyższej jakości, pokarmy premium, to jakby ten pokarm w mojej ocenie nie wyróżnia się aż tak wśród tych innych lepszych pokarmów. Natomiast nadal jest to bardzo dobry pokarm dla naszych ryb, chętnie przyjmowany, chętnie zjadany i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że ja jestem też zadowolony z jego stosowania, dlatego że też nie barwi wody, nie zmienia jej parametrów w żaden sposób. Natomiast głównie chodzi o to, że ryby chętnie go zjadają i nie wpływa on w żaden sposób negatywnie na wodę, także to już świadczy o tym, że to jest naprawdę dobry pokarm. Wiadomo, wiecie, że są pokarmy, które niby nawet określają się mianem premium, ale w momencie, kiedy wlejecie, wsypiecie je do akwarium, no potrafi się zrobić naprawdę kaszana. Ja takich pokarmów unikam. Jestem z daleka od nich, jak tylko się da, tak naprawdę. Natomiast ten pokarm jest spoko. Czy jako energetyczny, czy będę go stosował? Słuchajcie, w przyszłości jak zużyję to opakowanie? Nie wiem. Nie wiem, bo nie ukrywam, że te pokarmy z Fish Magica nie są pokarmami tanimi. To trzeba by jasno i wyraźnie powiedzieć. Nie wiem, będę musiał się zastanowić. Naprawdę będę musiał się zastanowić, także no zobaczymy. Natomiast o ile Color Booster i Spirulinę Soft na pewno, a Spirulinę Soft na 100%, o tyle pokarm energetyczny nie wiem. Nie, po prostu nie potrafię Wam odpowiedzieć w tej chwili. Jeżeli zdecyduję się za jakiś czas, że będę dokupował kolejne opakowanie i ten pokarm zużyję, no to wtedy Wam o tym powiadomię. Na razie nie jestem w stanie odpowiedzieć. No i dobra, przesuniemy się z tym i przejdziemy do tego gratisu, który dostałem w opakowaniu 100 ml. Słuchajcie, jest to... Ja wyczytałem tylko na stronie, co to jest. Jest to zwykły pokarm, też witaminizowany, tak jak pokarm energetyczny, tylko że jest to pokarm typowo roślinny. Jak wygląda? No zobaczcie, no takie same granulki praktycznie jak pokarm ten energetyzujący, ten powiedzmy, że mięsny, ten bardziej roślinny. Różnica żadna, tak naprawdę, jeśli chodzi o wygląd, tylko tutaj różnią się kolorem. Jak jest przyjmowany? Bez żadnych tak naprawdę różnic, jeśli chodzi o ten pokarm obok. Nie barwi wody, z tym, że ja też nie karmiłem nim dużo. Potraktowałem to po prostu jako dodatek do sprawdzenia, dostałem tylko gratis.
Jest ok, jest to poprawny pokarm, jest to w porządku pokarm i tylko tyle mogę powiedzieć odnośnie akurat tego pokarmu. Także no, muszę Wam powiedzieć, że spoko. Spoko, naprawdę jeśli chodzi o pokarmy, ja jestem z nich zadowolony, jeśli chodzi ogólnie o pokarmy Fish Magica i tyle. Bo tutaj nie da się więcej jakby nic powiedzieć. Mogę powiedzieć, że są złe, albo że są beznadziejne, albo że brudzą wodę. Nie, nie powiem tak, dlatego że tak nie jest. Pod tym względem te pokarmy są naprawdę spoko, naprawdę mogę je polecić. I tyle. Także jeżeli szukacie dobrego pokarmu soft, na pewno ta spirulinka. Jeśli chodzi o color booster, nie jestem w stanie jeszcze powiedzieć szybko, na ile działa on rzeczywiście na wybarwienie ryb, tak jak zapewnia producent. Natomiast jest to pokarm też spoko. Jeśli chodzi o pokarm energetyczny, nie wypowiem się za bardzo, natomiast jeśli chodzi o samo używanie pokarmu, jest on poprawny. I spirulina zwykła, granulatowa, moim zdaniem nie różni się zbytnio od tej z Tropicala. Także jest ok. Jeżeli kupujecie, jeżeli chcecie spróbować, no to spróbujcie, kupcie też może mniejsze paczki tych wszystkich pokarmów i powiedzcie mi, co o tym sądzicie. <clears throat> Dla mnie w ogóle fajne było to, że sam Fish Magic jakby zaczął produkować pokarmy, czy zaczął, jakby, czy ma w swojej ofercie pokarmy, które on poleca, a to, co jest najważniejsze, że oni karmią przede wszystkim tym i tym pokarmem u siebie na hodowli, a to świadczy o tym tylko i wyłącznie, że te pokarmy rzeczywiście są no, pożądane. Czyli jeżeli sami karmią swoje ryby, które mają się rozmnożyć tymi pokarmami, no to myślę, że te pokarmy jednak są warte uwagi. Jeśli chodzi o pokarm energetyczny, to rozmawiałem z tym właścicielem i powiedział, że to jest pokarm, który między innymi służy do stymulacji u nich tarła. Nie wiem, na ile jest to prawda, bo zawsze tego typu słowa traktuję jako zabiegi marketingowe, natomiast chyba coś w tym jest, jeżeli oni rzeczywiście z niego korzystają. Także słuchajcie, jeżeli korzystaliście sami z pokarmów ze stajni Fish Magica, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Jestem ciekaw Waszej opinii. Ja mogę powiedzieć o nich tylko tyle, co powiedziałem teraz. I mam nadzieję, że przy dłuższym stosowaniu będę mógł się za jakiś czas wypowiedzieć trochę więcej o tych pokarmach. Także, moi drodzy, obserwujcie mój kanał, dajcie subskrypcję. Oczywiście, jeżeli nie daliście subskrypcji, czekam na Waszą łapkę w górę oczywiście i do następnej akwagadki.